Dzień dobry, nazywam się Paulina Jodestol. Jestem dyplomowaną naturopatką, od dwudziestu lat oczyszczam organizm człowieka z pasożytów. Dzisiaj będę mówiła o milionerach. Ja zawsze podziwiałam milionerów i szanuję ich pracę, dlatego że oni myślą inaczej niż inni ludzie. I dlatego są milionerami. Niestety, milionerzy też chorują i umierają. Przyczyną ich chorób również są pasożyty. Ciekawą rzeczą w życiu jest to, że wszyscy mamy różne choroby. Bogaci, milionerzy, prezydenci, lekarze, jak i biedni. Wszyscy umieramy na takie same choroby, ponieważ wirusy, bakterie i pasożyty zamieszkujące w ciele nie wybierają. Dobra, ten jest milionerem, to go ominiemy. Szukamy biednych. Pasożyty potrzebują środowiska tylko do odżywiania się i rozmnażania. Człowiekowi mija dzień za dniem, miesiąc za miesiącem, rok za rokiem i w wieku czterdziestu do pięćdziesięciu lat umiera na choroby, przed którymi mógł się ustrzec. Całkowicie oczyszczony człowiek doświadcza magicznego samopoczucia po oczyszczaniu. Ma się wtedy wrażenie, jakby dusza nam śpiewała z radości. Najważniejszą rzeczą jest podjęcie decyzji co to do własnego zdrowia. Przestać się płynąć na fali życia, i która tak często nas prowadzi donikąd. Życie jest pięknie, gdy mamy zdrowie, a zdrowia nie kupimy za żadne pieniądze. Jedna moja klientka, pielęgniarka, pracuje w znanym szpitalu. Ona mi opowiedziała historię jednego milionera, sześćdziesiąt lat, pochodzenia żydowskiego. On umierał w szpitalu. Pewnego dnia zaprosił wszystkich lekarzy i pielęgniarki do siebie i poprosił: dajcie mnie żyć, a ja was ozłocę. Oddam wam cały mój majątek, abym tylko był zdrowy. Niestety on umarł i miliony zostawił w banku. W roku dwa tysiące ósmym zmarła na raka żona jednego z milionerów w wieku zaledwie pięćdziesiąt lat. Nawet miliony jej męża nie pomogli.
Utarło się przekonanie, że bogaci ludzie nie wierzą w to, że proste oczyszczanie organizmu i uwolnienie od przyczyn chorób, czyli od pasożytów, złogów i brudu, może skutecznie pomóc. Takie myślenie jest błędnie. Ludzie nie wiedzą, że ludzki organizm posiada cudowną właściwość samoregeneracji. I dlatego niezbędne jest stworzenie takiego miejsca i warunków, gdzie ludzie świadomi, dbający o swoje zdrowie, będą mogli zdobywać niezbędną wiedzę i nauczyć się, jak oczyścić organizm, jak prawidłowo się odżywiać, jakie witaminy oraz suplementy są niezbędne dla utrzymania zdrowia. A tego wszystkiego uczymy w naszym centrum. Stracony czas, zaniedbane zdrowie kończy się niespodziewaną śmiercią. Więc nawet milionerzy umierają, a pozostawiona przez nich pieniędzy staje się tylko kością niezgody. Wyobraźmy sobie dom, i w którym mieszkasz, zbudowany z cennych kamieni i złota. To twój organizm od wewnątrz. Po upływie pewnego czasu zaczynają odwiedzić cię nieproszeni goście. Wśród nich są różne robaki, karaluchy, grzyby i różne owady, i które swoimi odchodami i toksynami zniszczą twoją cenną posiadłość w ciągu dwudziestu do pięćdziesięciu lat. Do tego stopnia, że jej nie poznasz. Aby odnowić swój dom, musisz go gruntownie oczyścić. To samo dotyczy naszego ciała. Jelito grube, wątroba, nerki, układ krwionośny i limfatyczny. Dlatego bardzo ważne jest, aby proces uzdrowienia rozpocząć od pozbycia się tychże wrogów. W ten sposób możemy uzdrowić nasz organizm. Nie ma najmniejszego znaczenia, czy jest się bogatym, czy biednym. W mojej dwudziestoletniej praktyce zaobserwowałem, jak milionerzy umierają w szpitalach. Rozmawiałam z wieloma milionerami w Beverly Hills, w Los Angeles, w Stanach. Niektórzy z nich wiedzieli, że ja oczyszczam organizm z pasożytów, a mimo to Wierzyli tylko w lekarzy, w lekarzy i medycynę tradycyjną i umierali na choroby spowodowane przez pasożyty. Na pewno widzieliście kiedyś podjeżdżające limuzyny, z której wysiadali milionerzy. Milionerzy, i którzy ledwo, ledwo trzymali się na nogach. Nawet miliony ich nie uzdrawiają. Ja wam dałam wiele przykładów nie po to, aby was zastraszyć. Nie, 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 jeszcze raz nie. Ja bym bardzo chciała, żebyście wy, milionerzy, żyli dłużej, ponieważ na waszych biznesach opiera się cały świat. Mogłam wcześniej nie wspominać o milionerach, ale mam głębokie nadzieję, że chociaż część z nich wesprze mnie w wybudowaniu centrum. Tym samym pomogę sobie samym oraz swoim rodzinom w oczyszczaniu organizmu, odzyskaniu przez to zdrowia, aby w pełni cieszyć się z życiem i pieniędzmi, i które mają. Moim marzeniem jest wybudować Centrum Zdrowia we wszystkich krajach świata. Oglądając na YouTubie moje krótkie filmiki Zdrowe pokolenie, odnowa ludzkości i choroby płciowe przyczyną bezpłodności, dawam wiedzę i otworzę oczy, że nasze edukacyjne Centrum Zdrowia jest bardzo potrzebne. Każdego dnia jestem bardziej przekonana, że znajdę kilku mądrych i dalekowzrocznych milionerów, i którzy zechcą mi pomóc, aby mój pomysł się urzeczywistnił, aby wybudować ten unikalny prezent dla wszystkich pokoleń. My szukamy inwestorów do budowy naszego centrum. Milionerzy są zawsze zajęci i dlatego mam specjalną i wygodną dla Was ofertę. Jestem bardzo dobrym kierowcą, mogę przyjechać do każdego kraju. Mówię po polsku, rosyjsku, angielsku i po hiszpańsku. Jeżeli jesteś zainteresowany oczyszczaniem lub inwestycją, zadzwoń do mnie. Kierunkowej w Polsce zero zero czterdzieści osiem siedem osiem jeden jeden siedem pięć cztery zero pięć. Ja powtórzę. siedemset osiemdziesiąt jeden sto siedemdziesiąt pięć czterysta pięć. Nie odbieram połączeń z zastrzeżonych numerów. Dziękuję. Do zobaczenia.